Cześć, witaj na kanale Mam to po tacie. W tym filmie zaczniemy sobie od zrobienia czegoś z taką deską. Pomyślałem sobie, czemu by nie zrobić podstawki pod monitor, która by była czymś innym niż zasilacz warsztatowy. Więc może bez przedłużania, zaczynajmy. Zacznijmy od planu działania. Czyli weźmiemy sobie deskę, położymy na biurku jako podstawę do tej podstawy, następnie na nią damy 3 wsporniki i na górę pójdzie już właściwa deska, na której będzie stał monitor. No i sobie to zbijemy na jakieś tam gwoździe, wkręty czy też skleimy. No i w zasadzie zobaczymy wkrótce, co z tego wyjdzie. Podstawa monitora ma szerokość 25 cm, a więc nasza deska będzie musiała mieć około te 25, najlepiej więcej centymetrów. A jeśli chodzi o wysokość, no to jest taka wysokość jak wysokość zasilacza, więc tutaj mamy około 16 cm minus 2 cm na grubość deski, czyli będziemy musieli wyciąć 3 odcinki o długości 14 cm i 2 o długości co najmniej te 25 cm. Następnie przeszedłem do wycinania. Zmierzyłem sobie, czy starczy mi tej deski na realizację pomysłu, no i okazało się, że tak. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o samo wycinanie? To nie robić tego w ten sposób, jak ja to robiłem na tym nagraniu, tylko ciąć cały czas po całej linii. Po prostu namalować sobie linię i cały czas ciąć na drugą stronę deski. Najlepiej sobie ją podnieść właśnie na inną jakąś deseczkę i po prostu ją przeciąć. Żeby po prostu nie było potem problemu z tym, że końcówka jest źle zarobiona. Potem było szlifowanie. Ja tutaj użyłem papieru gradacji 60, dość grubego, żeby te moje nierówności, które powstały przy cięciu, wyeliminować. I całkiem skutecznie udało się to zrobić. Na końcu zebrałem trociny, gdyż mogą one później się przydać przy sklejaniu do wypełniania szczelin. W końcu, mając wszystkie deseczki wycięte, mogłem przejść do sklejania, więc zaznaczyłem sobie miejsca, gdzie będą one ustawione i przygotowałem sobie gwoździe, a także klej do drewna z trocinami, który wypełni dodatkowo szczeliny na połączeniach. Okazało się, że wbijanie gwoździ w sposób, jaki tu pokazałem, było dość niewygodne, więc taka rada: najpierw wbij gwóźdź na taką głębokość, żeby jeszcze nie wystawał, ale żeby już był wbity, a dopiero potem przyłóż deseczkę, którą chcesz połączyć do tego przygotowanego gwoździa i wbij go. Będzie dużo wygodniej.
W ten sposób przygotowałem pierwszą, drugą, trzecią deseczkę i analogicznie zrobiłem drugą stronę. Szybko okazało się, że rozwiązanie jest dość niestabilne, co w sumie podejrzewałem, ale miałem na to pomysł. Długo się nie namyślając, przeszedłem do wycięcia kolejnych deseczek, tak aby dodatkowo wsparły i podstawę, która ma kontakt z biurkiem, i tą, która ma kontakt z monitorem. Miałem pomysł, żeby przybić pod kątem te dodatkowe deseczki do tej głównej podstawy, lecz szybko okazało się, że to był słaby pomysł, gdyż te deseczki po prostu się rozwalały i ostatecznie po prostu trzymają się na samym kleju. Ale trzymają się bardzo dobrze. Zrobiłem najpierw jedną stronę, potem gdy klej wysechł, mogłem przejść do drugiej i miałem w zasadzie już gotową podstawę. Wsparłem się nieco piekarnikiem, mając nadzieję, że rozgrzewając go do około 50 stopni klej szybciej wyschnie. W międzyczasie jak klej wysechł, przeszlifowałem całą podstawę i mogłem wyjść z nią znowu na balkon, tym razem malować. Użyłem tutaj do malowania zwykłego sprayu do malowania felg. Najpierw czarnego, a potem czerwonego i dodałem jeszcze akcent zielony. Tak wygląda ostateczny efekt. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja na pewno. Myślę, że w następnym filmie rozbudujemy tą podstawkę o podświetlenie diodami LED. Może to być całkiem fajne. Myślę, że tutaj na tym kanale trochę o LEDach będzie. Także no co, dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się. Na razie. Cześć.